Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak ukryć swój numer telefonu przy połączeniach wychodzących. Żeby to zrobić, z poziomu telefonu klikamy w połączenia, następnie klawisz funkcyjny i wchodzimy w ustawienia połączeń. Następnie mamy ustawienia dodatkowe i tutaj w każdym telefonie w zasadzie jest taka opcja jak I D rozmówcy. Klikamy w tą opcję. Standardowo jest wartość przyjęta, domyślna wartość w sieci, jak tutaj widzicie. To oznacza, że dzwoniąc numer nam się pokazuje, nasz numer. I jak widzicie, żeby ukryć ten numer, zaznaczamy, zaznaczamy kolejną opcję. Telefon zmienił nam na opcję ukryj numer. W tym momencie dzwoniąc ze swojego numeru telefonu, numer jest ukryty, zastrzeżony. Żeby to zmienić, wystarczy wejść ponownie albo pokaż numer, bądź też domyślna wartość sieci. Wtedy numer jest ponownie widoczny. Jeżeli ten film jest dla Was przydatny, dajcie lajka, tak żeby mogły inne osoby to zobaczyć. No również subskrybuj kanał, tak żeby zobaczyć kolejne filmy, poradniki. Dzięki za uwagę, cześć.